Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z popieprzonych setupów. Dzisiaj setup taki poniekąd bardziej normalny, aczkolwiek również z własnej woli bym na pewno nim nie chciał grać. Niestety, znaczy niestety, stety, niestety, jak wolicie, stwierdziłem, że nie pokażę wam tego standardowego wybierania setupu na samym początku filmu, ze względu na to, że i tak, i tak nie użyję w tym gameplayu chyba niczego poza bronią główną, więc a o niej mogę samo powiedzieć, ale w każdym razie, o ile dobrze pamiętam, Patryk Szostak prosił, abym zagrał, znaczy nie wiem, czy to mogę nazwać snajperką, ale niech to będzie karabin wyborowy mk11 mod 0 z dodatkowym celownikiem mechanicznym, tylko i wyłącznie nim. Ten refleks jest tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że bez refleksa nie mogę dać dodatkowego celownika mechanicznego. Czy w sensie mógłby to być zamiast tego refleksa każdy inny celownik poza mechanicznym. No ale w każdym razie, moi drodzy, prosił, żebym grał tylko i wyłącznie tym dodatkowym celownikiem mechanicznym z ciężką lufą i chwytem, tak, ciężką lufą i chwytem pionowym, aczkolwiek niestety chwytu pionowego nie mam, dlatego grałem z chwytem Ergo, który jest dokładnie co do jot tym samym, tyle że po prostu inaczej się nazywa i troszeczkę inaczej wygląda, ale statystyki podnosi w ten sam sposób. Jeżeli chodzi o broń dodatkową, której nie użyję nigdy przenigdy, to jest to Rex, zwykły Rex, który jest wybierany najczęściej do tych popieprzonych setupów, bo jest po prostu słaby. No i oczywiście, tak jak powiedziałem, nie użyję go ani razu, bo mnie prędzej szlak trafił. Na początku myślę... I jeszcze tak, do tego granat hukowy i amunicja. Ten granatnik wziąłem sobie go w sumie przez przypadek, w sensie po prostu był już tutaj w tym moim ekwipunku i tak stwierdziłem, że go nie usunę. Bo nic nie było o tym, nic nie było w komentarzu napisane, że mam go nie usuwać. W każdym razie, wiecie co, na początku myślałem, żeby sobie zagrać troszkę innym, jakimś setupem typu Scout Elite, tam ktoś podał Scout Elite z lunetą 40 i czymś tam, i czymś tam jeszcze, ale w każdym razie stwierdziłem, że chyba jednak wezmę tego MK11 ze względu na to, że żeby... Ja nie lubię w ogóle tej snajperki Scout Elite, a żeby nią móc zagrać, to bym potrzebował jeszcze zrobić... A Jezus, 60 kili przed tym, jak mógłbym to nagrać, a ja nie mam zbytnio dzisiaj dużo czasu na nagrywanie filmów. Już jeden dzisiaj nagrałem, mam niedzielę i muszę nagrać jeszcze jeden na poniedziałek, więc przydałoby się sprężać, ładnie mówiąc. Dlatego po prostu stwierdziłem, że zagram sobie tym setupem, który wcale nie jest Wcale nie jest ten jakiś taki zły, jeżeli chodzi o tą serię, jest całkiem, całkiem okej. W sensie strasznie do dupy mi się nie grało, więc no. A to, że tutaj tyle killi robiłem, to no kwestia tego, że wam akurat taki fragment wybrałem, bo zagrałem kilka rund, tylko że czasem było tak, że po prostu w żadnym świecie nie mogłem tego pokazać, ze względu na to, że ginąłem tam, nie wiem, dajmy na to, robiłem jednego killa i ginąłem 3 razy, więc było to zdeka niewygodne, ale akurat ten fragment, te 10 minut, czy ile ten filmik będzie trwał, jest taki, gdzie nie szło mi najgorzej, a wręcz przeciwnie, całkiem, całkiem spoko. Tak, jeszcze jedno, powiem wam tylko, moi drodzy, że jeżeli przez jakiś następny dzień będzie mało tych, jak to się nazywa, nie mało filmów, tylko po prostu filmy nie będą pojawiały się o 15, będą się pojawiały albo później, albo w ogóle przez cały dzień. Jeżeli się będą pojawiały później, to pójdzie taka informacja jak dzisiaj, w sensie u was wczoraj, w sobotę, w niedzielę, że filmik pojawi się o 16. W każdym razie, jeżeli filmik się na przykład w danym dniu nie pojawi, to się nie dziwcie, tylko mianowicie, moi drodzy, ja za... Czekajcie, który mamy dzisiaj? Jest 13, tak? To znaczy, że 16 chyba się zaczynają, albo 17 się zaczynają, 17 święta wielkanocne, a ja zaraz po świętach wielkanocnych mam ten cały egzamin gimbazjalny do napisania i mniej więcej, no, przydałoby mi się troszkę jeszcze pouczyć do niego, no bo fajnie by było gdzieś tam łącznie wyjść na, nie wiem, no zająć się około 150 punktów, będę miał 75%, to jest tak, no w sensie tak dobrze, średnio, nie chcę, jakoś nie chce mi się przepracowywać. <laughs> Więc z samego egzaminu będę pewnie miał około 80 paru. No ale nieważne, w każdym razie właśnie przez to, że mogę się tam, nie wiem, czasem chcieć uczyć, czy coś, taka abstrakcja w moim wypadku, to filmy niekoniecznie będą się musiały pojawić w danym dniu. Po prostu, no rozumiecie, prawda? Rozumiecie. To jak napiszę ten egzamin i jakie będę miał potem oceny, rzutuje na to, gdzie potem pójdę do szkoły. A ja chcę iść do konkretnej szkoły, do Krakowa, do szóstki, ze względu na to, że nienawidzę, po prostu nie cierpię niemieckiego. A szóstka krakowska jest liceum językowym, przez co mogę tam zamiast niemieckiego wybrać sobie hiszpański, który jest nie dość, że bardziej użyteczny, w sensie bardziej się przydaje, bo więcej osób mówi w języku hiszpańskim niż niemieckim. To jest chyba drugi język, nie licząc chińskiego, to jest chyba drugi język po angielskim, więc Całkiem spoko. W sensie wydaje mi się, że mi się bardziej przyda. A no, jak pójdę do jakiejś innej szkoły, no to nie będę miał tego specjalnie do wyboru, bo nawet nie wiem, czy w Krakowie jest druga szkoła, która oferuje kilka, czy tam, no nie no, kilka języków, chyba około 10, 8, 10 języków jest. Więc w każdym razie, no koniecznie po prostu chcę napisać to tak w miarę dobrze. Co prawda rekrutacji jest kilka, w sensie jest najpierw, jak ktoś idzie za niedługo do liceum, albo jest już w liceum, albo nawet skończył szkołę, bo takich widzów też wiem, że mam, to w każdym razie, no, coś chciałem powiedzieć i mi wypadło z głowy. A, to wie, że rekrutacje są dwie, czasem trzy nawet, to znaczy, że najpierw są przyjmowani, najpierw jest rekrutacja tych najlepszych, potem jak, potem, wiecie, jak zostanie trochę miejsca, to jest, a zawsze zostaje, zawsze jest praktycznie jeszcze druga rekrutacja, to jest jeszcze to wtedy rekrutują tych trochę gorszych, a jak wtedy jeszcze trochę miejsca zostanie, to jest trzecia, no i tak aż się miejsce zapełni, prawda? Prędzej czy później to się musi stać chyba. <laughs> Więc no to więc tak to wygląda. <laughs> Dobra, z tego co widzę, film ma już 7 minut 30. Jak widzicie, tak jak mówiłem, nie szło mi tutaj wcale tak źle. W sensie, bałem się, że będzie gorzej, tak? A co do mapy, no to chyba każdy zauważył, że jest to Operation Locker oraz podbój na normalu. Tak, myślę, że każdy to widzi. Moi drodzy, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie ulotka o kebabie, a tymczasem ja się z wami powoli będę żegnał. Tak więc pamiętajcie o pisaniu w komentarzach swoich nowych setupów, tylko jeżeli któryś z tych setupów jest podobny do tego, co już było w poprzednich filmach, to wymyślcie coś innego, bo nie mam zamiaru powtarzać dokładnie tego samego, co już nagrałem, bo to najzwyczajniej w świecie sensu nie ma. A poza tym bądźcie trochę bardziej kuźwa kreatywni i nie non-stop to Operation Locker, no cholera jasna. Trochę wiecie, no. Poza tym trochę kreatywności. Poza tym pamiętajcie, że do tych popieprzonych setupów niekoniecznie chodzi tutaj o to, że ja mam grać koniecznie bronią główną i że to ta broń główna ma być jakaś popieprzona. Możecie sobie wymyślić, że mam grać granatnikiem dymnym i zabijać ludzi. Aczkolwiek tak nie będę grał, bo to nie ma sensu, bo nigdy nikogo nie zabiję granatnikiem dymnym. Ale mimo wszystko, wiecie, totalnie jakieś porąbane pomysły. Bądźcie kreatywni. No dobra, moi drodzy, to pamiętajcie o tym, żeby pisać te swoje popieprzone setupy w opisie. Znaczy, Boże, w opisie, w komentarzach.
Przypominam o ankiecie, która jest do wypełnienia a propos Call of Duty, czy Call of Duty ma się pojawić na moim kanale, znajdziecie ją w opisie. Pamiętajcie o łapkach, bo bardzo lubię, jak ludzie dają łapki, super, to jest super, super. Ostatnio niestety zostało, już mam kurde 11 dislike'ów łącznie na kanale. Ale o tym to kiedy indziej opowiem, o jakichś statystykach kanału. Jak wybiję, nie wiem, 200 widzów, to wtedy powiem troszkę o statystykach kanału. No ale dobra, w każdym razie, no, jak już powiedziałem o tych dislike'ach, to powiem jeszcze, że jest prawie 800 lajków, więc to nie wychodzi źle. Ale w każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie o tych łapkach, pamiętajcie o subskrypcjach, jeżeli chcecie być na bieżąco, o komentarzach. I hej, cześć, pa pa! Moi drodzy, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie, jak pewnie wam już tytuł powiedział, o tym, co według mnie powinien robić snajper.